Kurwa, szybciej on strzela niż...
Liczyłem, że dzisiaj nową broń wprowadzą, ale ni chuja. Nie, nawet przecieków żadnych nie było.
Nie mieli już chyba żadnej nowej broni dodać w tym sezonie.
A z jakiego powodu był ten patch?
No bo to jest połowa, znaczy końcówka sezonu, zawsze jest ten patch.
Aha.
Znaczy generalnie też dają takie patche, żeby ten, na przyszły content rzucają ci od razu pliki.
No.
Siemaneczko.
Podobno ten ee, Black Ops nowy ma ważyć od początku dwieście pięćdziesiąt giga. No dzień dobry.
Tylko co oni tu chcą dać, jak następny content to jest nowa gra?
Niby mają pół, znaczy generalnie to...
Ja dobrze, dwieście pięćdziesiąt złotych ma kosztować Black Ops?
Tak. Możesz sobie preordera kupić.
Znaczy jest taki, jest taki patos, że ma...
Chyba ich suty dron.
Znaczy wiem co chcą dodać, bo ktoś tam kogoś gada na temat Warzona i mają połączyć te dwa Warzony, na przykład Akacz ma być w wersji tego Modern Warfare'a i w wersji Black Opsa i ma być to zaznaczone gdzieś na tym, na hubie.
Siemaneczko. Wszystkim.
Bo oni dodadzą wszystkie bronie z Black Opsa do Warzona.
To po. Tak, tak, no, no, no. Tak będzie.
I to po prostu ma, ma być ten, dodane jakaś tam ikonka, więc oni już go powoli
Eee.
Ale karam ze strzelby.
szykują.
A jakie...
Dobra, jak coś, jestem gotowy.
A jakie dołożyli te?
Stream odpalony.
No jeszcze dziesięć giga. No, po, no, muszę mów.
Kurwa, widzieliście jakie skiny dokładali? Najwięcej to chyba, kurwa, tych gigabajtów to na skiny poszło, nie?
Ja to sobie nie widziałem. A dalej nie umiem gaza naprawić. To siuśki.
Nie wiem, tego się...
Od początku szóstego sezonu dalej nie umiem naprawić zadań.
Serio? Przegrywamy to?
My to taki wpierdol dostajemy, że chuj. Ale jak mamy, kurwa, na shipmencie wygrywać, jak trafiliśmy ekipę gości, którzy na przeciwnej drużynie grają tylko shotgunami?
Ech.
Lepiej to, lepiej to niż yy, R P G.
Też gram teraz shotgunem. Robię perki.
Nie, no już to jest takie rakowe, kurwa, że...
Siema, jestem Piotr.
Ja robię perki.
Ło, panie.
Gocha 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 trzy złote na rozwój działalności dwa złote i sześćdziesiąt
Ale robię, mam tego shotguna, co musisz go przeładować.
Piotrek, co
On jest
dziewięć
to za opis?
mocarny.
groszy.
Kurwa.
Dobra, wszystko działa. Powtórne podziękowania dla Gochy. Ta wysłała mi to wcześniej akurat.
A, i no i gram bez dźwięku, bo tak hałasują, że się nie da, kurwa, z dźwiękiem grać. Nie chcę się głośności przestawiać.
Tu się cały czas dzieje na shipmencie coś. Tu się zajebiście zadania wbija, questy.
Tu się expi broń, zajebiście,
No.
Dobra, widzę, że transmisja działa.
zadanie.
Tu każdą bronią możesz grać.
Nawet L M G tutaj wbijałem.
To już wszystko wbija w sumie.
Znaczy ja nie lubię, ja ogólnie nie lubię R K M-ów, R K M-ami grać w tej grze.
No czy... No ja musiałem, bo ten nowy był dobry.
W Warzone był.
No Bruen.
No ja mam, ja mam heady.
Witam, witam kolejnych widzów. Jak mnie słychać?
I się kurwa nie chcę tego robić.
Piszcie.
Nawet Ale karam, kurwa, nawet bez dźwięku.
Znaczy ja nie lubię, ja ogólnie nie lubię R K M-u, R K M-u mi grać w tej grze.
Skorpia w sumie.
No, ja musiałem, bo...
Ja w sumie.
Ja ogólnie nie lubię R K M-u, R K M-u mi grać w tej grze.
Peter, jakby co to masz tego?
No, ja musiałem, bo...
Mm, opóźnienie na streamie.
No, był dobry. Brułem.
No ja mam, ja mam head.
Witam, witam kolejnych widzów. Jak mnie słychać?
Mi się kurwa nie chce tego robić.
Piszcie.
Szkoda, że ten A S Wal ma tak mało amunicji.
Co, co, pis co, co mówiłeś, Misiek?
Kurwa, nawet bez dźwięku.
To, że masz opóźnienie na streamie względem realu.
No tak, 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 tak.
Kurwa.
Ja w sumie.
Ja ogólnie dwadzieścia sekund powinien gdzieś mieć.
Peter, jakby co to masz tego?
No, normalne zawsze.
Mm, opóźnienie na streamie.
Dobry.
O kurwa.
Brułem.
Ja mam, ja mam head.
Witam, witam kolejnych widzów.
Przyleciał niszczyciel zabawy, kurwa.
Jak mnie słychać? Piszcie.
Jebany Witol.
Szkoda, że ten A S...
Jeszcze nie trafiłem z nie, w niego, nie?
Mhm.
Witol, Witol to tam chuj. Gorzej jak... Gorzej jak masz ten kurwa statek powietrzny, nie pamiętam jak on tam się tam zwie.
Gunship?
No, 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 no. Chłop se zna kurwia. Teraz przez ostatnie trzydzieści czterdzieści sekund to respiłem się i padałem od granatu. <laughs> Zawsze na pałę gdzieś rzucają.
Dobra, panowie, jak coś, ja czekam do was, dołączajcie do mnie.
Dobra, dobra. Ile tam jeszcze?
Michał, ile masz tam jeszcze?
osiem giga.
O, to jeszcze jedną zagram.
Jeszcze, ja no właśnie.
Kwestia pewnie dziesięć dwanaście minut jest.
O kurwa, ale się skampił na mnie. No i mnie pokarali.
Ty, o co chodzi z tym Dziwiszem? Wiem, że zaraz będzie karcenie, że ja nie wiem, o co chodzi, ale teraz mi jakiś komunikat wpadł na telefonie, a nie śledzę T V.
Nie będziemy rozmawiać na T S o tym. Znaczy na czacie. Kurwa, na streamie. Mogę się wysłowić. Znaczy, <laughs> ja tam mogę, ale
Ale jaki komunikat? Co? Zgwałcili jakiegoś księdza?
<laughs>
Nie, właśnie nie wiem, o co chodzi, ale okej, pewnie coś w ten, w ten desek.
zazwyczaj to działa w drugą stronę.
Tak? A to strzelałem. Bo ja to nie śledzę takich wątków.
Afery pedofilskie w Stanach, które były kryte za kadencji Wojtyły i Dziwisza.
Nie no.
A to coś, coś mi dzisiaj śmignęło w radiu, że tam ktoś film o tym nakręcił podobno. Ale mało mnie to interesuje.
Znaczy nie, no wychodzą rzeczy, bo wychodzą rzeczy, bo papież zaczął dociekać teraz.
Zaraz jestem.
Mało mnie interesuje, kto tam w dupę pchał.
No wiesz.
Jeszcze nie ciebie.
No. To ja pod zachrystią z batonem nie stałem, także.
Ktoś dmucha w mikrofon.
A, ja dzisiaj C S A odpalałem, pewnie mi się mikrofon znowu podgłośnił.
To bardzo nie podoba. A ty masz na binda czy na wykrywanie?
Chyba nie.
Ja też.
Nie umiem na bindzie grać.
Ja, ja, mi to przeszkadza.
Czy inaczej nie umie? Umie, ale to wkurwia, jak jest akcja.
Ja nie umiem. Ja nie umiem, bo jak mam kciukiem ruszyć na myszce, co się dzieje.
Dawno, dawno temu przestałem i
A ja jeszcze mordę drę w trakcie gry. Ciśnienie łapię.
ja też.
A, a Jota nie ma, to by zrobiła, jeszcze ciśnienie było.
Ohoho!
Ol.
Ty, coś epickiego odblokowałem, jakąś naklejkę.
W sumie podwójne akimbo, z tego i będę ich karał.
Ale jestem kurwa kozakiem w tą grę.
Przyjdzie tu do czego i będzie szlamił Kacprze.
Ja pierdzielę. Siedem fragensów z rzędu.
Ja osiem. Słabych trafiłem bardzo.
A ja dwanaście jednak.
O kurwa, to jeszcze...
<laughs> Nie no, żartuję. Kurwa, nalot sobie na siebie zrzuciłem, nie? Kurwa mać, jak ja nie lubię na tym celowniku grać.
Nie graj z celownikiem, tak jak ja.
Robię perka. Nie chcę, ale muszę. Nie no, usuwam to akimbo, kurwa, bo to jest dramat.
Ta M P pięć mniej bije od A S Vala.
Ta wypytka jest tyle lepsza, że jest szybko strzelna i tyle.
Aha,
Nie no, ma też dobre obrażenia w miarę.
ale A S Val zabija szybciej, wiesz?
Ale Wal jest dużo mocniejszy, a nie jest ten, nie jest jakoś dużo gorszy.
Dobra, biorę pompkę.
To on się na czwórki niestety nie nadaje.
No za mało ammo niestety.
Siema, siema, Kacper.
Ty, no.
No chyba, żeby na B. Bo dalej na przebiegająco działa.
A mam go z perkiem na przeładowanie, nie?
No.
To tam sekundę przeładowuję.
O kurde, co, czy ten chłop tak miotał? Pestki to mu wyrzuciło w moment.
Możesz mówić do mnie wierszem, możesz stać koło mnie, możesz spać koło mnie, gdy piszę ci piosenkę i powiem więcej.
Kurwa, trzech ich tak ładnie stało.
Zamarzyłem skromnie, nim to było modne, by zostać z tobą w domu cały rok.
O kurwa, ale mis.
Za rogiem noc, kolejny dzień,
Shame on me.
Ja nie wiem, jak można tak grać na shipmencie, że goście leżą sobie, nie?
kolejna noc.
Ty wyskakujesz za rogu, a tu trzech typów leży.
O, jakieś problemy widzę, YouTube ma
Nie ogarniam, jaki jest sens kampienia się na shipmencie.
z transmisją danych.
Jest dla mnie, kurwa.
Nie,
Zaraz wygooglujemy, o co tu chodzi.
ale tak grają.
E,
Lubię być z nią, lubię być z nią.
pierdolę.
Albo, albo ci wszyscy gracze kurwa na kucaka, nie?
Kurwa mać, no.
Świat zatrzymał się na chwilę. A. Jakby zmiotło wszystkie piątki z naszej planszy, już wystarczy. Dzięki tyle, ale moment.
Kurwa, no skąd oni się wzięli? A, respi się. To jest też, no ale to jest...
Shipment.
Gdy wystrzeli jak rakieta, wiedz, że zawsze będę
Resp to już jest w tej grze ogólnie zjebany, a na tak małej mapie to już w
A szczególnie jak ci się
czekał w
komentarzach.
trzech typów respi na plecach.
kosmodromie. Mija noc za nocą, dzień za dniem
A to standard przecież tam.
A no, na shipmencie to jest kurwa norma.
i znów kolejna noc.
Dobra, biorę te coś jeszcze wziąłem na szybko.
I niech tak mija noc za nocą, dzień za dniem i znów kolejny rok. Lubię być z nią, tak. Lubię być z nią, lubię być z nią, lubię być z nią.
Kurwa, no respi mnie przed chłopem, co jest?
Na shipmencie to wczoraj miałem dobrą gierkę.
Lubię być z nią, lubię być z nią, lubię być z nią.
osiemdziesięciu dziewięciu albo dziewięćdziesięciu dwóch jebnąłem, już nie pamiętam.
Lubię być z nią, lubię być z nią, lubię być z nią. Lubię być z nią, lubię być z nią.
Kurwa, no.
Zamarzyłem skromnie. Lubię być z nią, tak, lubię być z nią,
Będę musiał na chwilę przerwać transmisję, są jakieś dziwne problemy. Zaraz jestem no, z powrotem.
O kurwa, remis. Ale faza, wygraliśmy.